Cześć, witajcie, z tej strony ponownie Troiks dwadzieścia jeden Chromosome Evil, odcinek numer trzy. <clears throat> Więc dotarliśmy do te, tutaj lokalizacji. Zrobiłem wszystkie side questy, żeby je wam pominąć po prostu, no bo nie potrzebujecie tego. E, zebraliśmy trochę załogi, trochę mamy ludzi, że tak powiem, zmęczonych. Trochę drużyny, wiecie, jest takie tak zwane dead, Deadly Tired. E, Amuny. Niestety żadnego uzbrojenia nie mamy jeszcze. Bez zbędnego gadania przechodzimy do gry od razu z gó-, z góry. <clears throat> Przepraszam za mój głos. Ale niestety bardzo i to bardzo mnie niestety dużo rzeczy zaczęło dobijać i niestety, e, jesteśmy spóźnieni <laughs> troszeczkę znowu z wszystkim. Ale co poradzę, niestety takie życie. Dobra. Aha, ha, ha. Czwarty edycja. Po pierwsze, gdzie jesteście? Jak z wami wygląda sytuacja? Jaka jest twoja obecna misja? O! Okej, no i ruszamy. Jak idziemy? Mm. <clears throat> To jest ciekawe. Pierwszy raz możemy wybrać, czy chcemy robić coś na cicho, czy głośno. E, wydaje mi się, że chcemy zrobić to głośno. Takie sytuacje chcę zrobić głośno, bo nie wiem nad co, z czym się możemy spotkać. A. U. E, nawet jeżeli nie wiemy, to i tak wiemy. Mamy dwie rzeczy naprawcze, broń Amuna. Dobra, więc tak, coś. No dobra. E, F chcę tu, tutaj. Przepraszam z góry, jeżeli będziecie słyszeć mojego kota. <clears throat> Niestety zapomniałem kupić leków. Jest niedziela, także no, no, no trzeba to niestety troszeczkę teraz wycierpieć. Będzie cały czas miauczało to cholerstwo. Okej, o, właśnie mamy to. Dobra, wyruszamy dalej. <coughs> Wiemy, że mamy, ko-, e, że tak powiem, ruch. Dobra, i jesteśmy z przodu. U, musimy teraz przejść przez tą tak jakby taką grubszą część. No nie, nawet się nie bijemy, powiem wam, nie musimy. Mówię, poulepszałem te postacie dosyć, także jesteśmy w bardzo dobrym stanie, jeżeli chodzi o siłę, przenoszenie, widzicie, cargo sto i inne tego typu rzeczy. <clears throat> Jeszcze bitkę, mogą się bić. O, na przykład zobaczcie tego hopa.
Wiem, że to nie wyglądało jakoś super, ale wydaje mi się, że damage tych przeciwników zaczyna się skalować po prostu. O! Dobra. Zróbmy to w ten sposób. Dobra, mamy z nami nasz taktyczny muł. Mamy też zestaw do napraw, także to też szybko nam zejdzie. Widać, że ten fungus wyrasta z tego gówna. Oj, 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 oj. Żeby nie stracić tarczy. To jest najważniejsze. Moglibyśmy przejść tędy, widzę. Dobra, robimy. Jeżeli mamy na to czas, to to zrobimy. Mm, trochę ich się tu robi. Oj, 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 bronić się. Brońcie się, panowie. No, to było niezłe. Trochę H P straciliśmy? Nie. Jesteśmy w dobrym stanie. W razie czego mamy pistolet i amunę i mamy logistykę. Ale chcę ominąć używania tego, bo wiem, że na razie te misje nie są jakieś wybitnie trudne. Dobra. Workshop, to się nam przyda. Dobra, zrobimy to. No. I zarąbiście.
O, jeszcze laboratorium ogarniemy. No zarąbiście, bardzo nieźle. Morale. A, mamy dwie misje do skautowania i ogarnięcia rzeczy. No dobra, no to co? Za sekundkę pewnie do was wrócę, jak je ogarnę. No, bo wiecie, no nie, nie potrzebujecie tego widzieć, a to jest tak naprawdę grindowanie materiałów, także za sekundkę do was wrócę i zobaczymy te lab- mobilne laboratorium. Także uwaga, bu, wracamy po przerwie. Dobra, więc przeszukane. Jakie nowości? Rescue Mission. Eee, mamy negatywne morale. Agresja jest to dosyć, no, taka moim zdaniem okejkowa. E, zapasy, jedzenie nawet ok, paliwo źle, materiały zwykłe jakieś tam są ok. Amunicja tak, powiem wam, że dupy nie urywa. E, wyruszamy do tego całego laboratorium w takim razie. Nie, mobile workshop. <clears throat> Dobra. Aha, czyli nie zgadnę. Ktoś, kto się tym zajął. No dobra. A niech ma brońkę wyjętą. Dobra, co musimy zrobić? Aha. O nie. No dobra, zanim w takim razie się zajmiemy, e, skauta chcę tutaj mieć. No to chyba git. Obawiam się niestety, że moja jedna sztuka broni jest e, niewystarczająca, adekwatna do tej misji. No trochę więcej robaków czuć. Okej. Scout. Wow, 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 wow. Strzelaj, strzelaj, strzelaj. Wow, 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 wow. Dobra.
Uda nam się pozbyć. Teraz dystans trzeba zrobić. No dobra. Bić, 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 bić. Dawaj, dawaj, dawaj. Dawaj, bij, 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 napierdzielaj. Cokolwiek to jest, rozwalimy to. I zajebiście. Serce pewnie. I my. Jeszcze, że zaraz horda będzie. No ale jakim cudem to sobie wszystkich wybiło? Dobra, jest jeden gościu ranny. I co teraz? Idziemy dalej? No to było chyba mobilne laboratorium, ale dwa były. Okej. Dawaj to. No to git. Okej, mamy to. Więc spierdzielamy. No wow, co to było? No dobra. Okej, mamy la- mobilne laboratorium. Eee... Uuu. Ciekawe. No dobra, jak to działa? Chcę zobaczyć. Dobra, do... Jill Evans. No dobrze, ale gdzie jest ta gościuwa?
Aha, czyli jest, ale jej nie ma. Dobrze, panie Aaron, zacznij badać. Eee... No okej. No, to możemy zacząć od podstawowych rzeczy, ale nie mamy chyba czym. Mhm, dobra. O Jezu, ile to czasu zajmuje. A, okej, zobaczmy sobie, jak to wygląda. Ewolucja. Ewolucja, tak? Ja pierdzielę. Zobaczyć. No dobra, wydaje mi się, że w sumie może być takie odcinki. Jakby same story. Dobrze, udało nam się uratować naukowca, naprawić pojazd. Wydaje mi się, że możemy na tym dzisiaj zakończyć ten odcinek, także dziękuję za oglądanie i cześć do następnego odcinka i życzę wam jak zawsze miłego dnia.